Część druga. Ofiara. Najlepsze skarby. Gdy Amy Carmichael dotarła do Indii, zadecydowała, że chce nosić indyjskie ubranie sari. Chce dostosować się do indyjskiej kultury i sposobów życia na tyle, na ile tylko zdoła. Amy nie nosiła biżuterii, ale była przekonana, że złote i srebrne naszyjniki, bransolety, pierścienie, kolczyki, łańcuszki na nogi noszone przez indyjskie kobiety są bardzo ładne. Kobiety, które wraz z Amy głosiły Ewangelię, chodząc od wioski do wioski, także od stóp do głów były przyozdobione biżuterią. Amy zauważyła, że w Indiach biżuteria jest dla kobiet źródłem dumy. Przez biżuterię pokazywano, jak bogata jest rodzina, jakie znaczenie w społeczeństwie ma mąż, do jakiej kasty, czyli grupy społecznej, się przynależy. Amy się martwiła. Te wszystkie rzeczy nie powinny być ważne dla chrześcijan. Nie chciała jednak nic mówić. Nie podobało jej się to, że niektórzy misjonarze nakłaniali indyjskich chrześcijan do przyjmowania europejskiego wyglądu, stylu ubierania i postępowania. Panie, modliła się, jeśli chcesz, żeby te kobiety zrezygnowały ze swojej biżuterii, spraw proszę, aby same zaczęły pytać. Pewnego dnia Ponamal, która była członkiem grupy Stery Cluster, usłyszała, jak jedna z dziewczynek mówi: jak dorosnę, to też będę członkiem Stery Cluster. Będę wtedy mogła nosić biżuterię tak jak Ponamal. Ponamal była zakłopotana. To nie był dobry powód do przyłączenia się do Stery Cluster. Ponamal zaczęła się modlić do Boga i pytać, co powinna zrobić. Wiedziała, że każdy będzie się śmiał z indyjskiej kobiety, która nie nosi biżuterii. Usłyszała, jak Pan Bóg przemawia do niej.
Będziesz koroną chwały w ręku Pana.
Zdała sobie sprawę z tego, że dla Boga była jak drogocenny kamień, nawet jeśli nie nosiła biżuterii. Ponamal przestała nosić drogocenne kamienie. Jedna po drugiej pozostałe kobiety przestały nosić biżuterię. Wielu ludzi śmiało się z nich.
Ha! Ci chrześcijanie są bardzo dziwni.
Inni natomiast zwracali uwagę na to, jak chrześcijanki troszczyły się o innych, jak usługiwały innym, jak były dla siebie siostrami bez względu na bogactwo czy kastę, z której się wywodziły. Wiele innych kobiet przyłączyło się do grupy Stery Cluster i pracowało w społeczności Dohnavur. Skąd ludzie wiedzieli, że one należały do tej grupy? Żadna z nich nie nosiła biżuterii. Wiele z nich przyjęło nowe imiona, na przykład Klejnot Zwycięstwa, Klejnot Chwały. Wiele lat później strażnik, który pracował dla bandy złodziei, powiedział Amy.
Gdyby wszystkie te kobiety nosiły biżuterię zgodnie z indyjskim zwyczajem, zabrakłoby pieniędzy na świecie, żeby zapewnić dla nich ochronę.
Z sercem pełnym wdzięczności Amy zdała sobie sprawę z tego, że Bóg wykorzystał ofiarę kobiet, aby chronić je przed niebezpieczeństwem. Koniec. Składanie ofiary może oznaczać gotowość do tego, by ze względu na Boga z czegoś zrezygnować. Fragment z Pisma Świętego. Wzywam was tedy, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali ciała swoje jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, bo taka winna być duchowa służba wasza. List do Rzymian, rozdział 12, werset 1. Pytania. Dlaczego Ponamal zdecydowała, by przestać nosić biżuterię? Pytanie numer 2. Jaki wywarło to wpływ na relacje między chrześcijankami? Jaki wywarło to wpływ na to, jak inni na nie patrzyli? Pytanie numer 3. W jaki sposób możemy ofiarować siebie jako żywe ofiary dla Boga w naszym kraju? Podaj jak najwięcej szczegółów. Koniec.